Dobry wieczór Państwu. Tu wasz korespondent prosto z eteru. Jest rok 1926. To moment, w którym ludzkość przestaje wpatrywać się w kominek i zaczyna z nabożną uwagą spoglądać na drewnianą skrzynkę, która ku ogólnemu zaskoczeniu mówi. Radio wychodzi z laboratoriów prosto do ludzi. A przecież jeszcze niedawno wydawało się, że to tylko kolejny z wielu wynalazków, źródło trzasków i sąsiedzkich niesnasek. Anteny pojawiły się na dachach szybciej niż zgoda wspólnoty lokatorów. Stacje radiowe też walczą o każdego słuchacza, o każdą wolną częstotliwość, bezpardonowo zagłuszając konkurencję. Ale w 1926 roku z chaosu wyłania się porządek. Wchodzi w życie plan genewski. Mniej przypadkowych głosów, więcej sensu. Świat zaczyna wiedzieć, kto nadaje i gdzie go znaleźć na skali. W Ameryce następuje przełom. 15 listopada powstaje NBC, pierwsza ogólnokrajowa sieć radiowa. I tak ciszę w eterze przerywa głos, który zostaje z nami już na dobre. To ciekawe, sam Thomas Edison twierdzi w tym czasie, że radio to komercyjna porażka. Mówi wprost, radio to duża i nowa rzecz, ale gdy nowość minie, fonograf odzyska swoje miejsce. Historia jak zwykle odkłada tę opinię na półkę z napisem pomyłka, bo radio szybko nabiera charakteru. W Paryżu mówi głosem natchnionego literata, w Brazylii serdecznego nauczyciela, który czyta świat tym, którzy nie mieli do niego dostępu. W Szwecji surowego, ale sprawiedliwego ojca, dbającego o porządek również w eterze. A u nas? 18 kwietnia, godzina 17:00. Po raz pierwszy słyszymy zapowiedź. Halo, halo, Polskie Radio Warszawa, fala 480. Głos Janiny Sztompkówny otwiera nową epokę. Płynie do polskich domów przy dźwiękach poloneza A-dur Fryderyka Chopina i szczerze mówiąc, do dziś nie bardzo chce je opuścić. Od tej chwili miliony ludzi jednocześnie słyszą to samo. W studiach, w blasku rozgrzanych lamp, całe orkiestry ocierają pot z czoła, bo to niekończący się koncert życzeń nadawany na żywo. Są wiadomości, audycje dla dzieci i sport. Kibice wstrzymują oddech, śledząc w napięciu radiowe relacje z Berlina czy Londynu.
Można być na stadionie, nie ruszając się z fotela. Rodzą się nowe profesje. Speaker. Człowiek, którego nikt nie widzi, ale jest zawsze nienagannie ubrany i absolutnie nieomylny. Bo jedno kichnięcie w Warszawie słychać w tym samym momencie w całym kraju. Są też imitatorzy dźwięku, reżyserzy wyobraźni. To oni uczą nas nowej sztuki słuchania obrazów. Wraz z aktorami tworzą magię teatru, którego nie widać. Blacha zmienia się w burzę, papier w szumiący las, a dwa kokosy uderzone o stół w galop kawalerii. Wraz z muzyką do salonów wślizguje się coś jeszcze. Reklama. I w ten oto sposób dowiadujemy się, że nasze życie nie będzie pełne bez konkretnej marki proszku do zębów lub cudownego eliksiru na siwiznę. Eter, dotąd czysty i wyniosły, zaczyna uczyć się handlu. Brzmi znajomo, prawda? Jak to wszystko do nas dociera? W salonach królują duże kredensowe odbiorniki, jak superheterodynowa radiola. Ciężka mahoniowa szafka, lampy żarzące się w środku i kluczyk w drzwiach. Zamek chroni lampy i przypomina, że radio to poważna sprawa. Równolegle istnieje druga rzeczywistość. Małe radio kryształkowe z tym słynnym kocim wąsem, czyli iglicą, bez lamp, bez prądu, towarzyszy nam w pracy, w przerwie, a nawet u fryzjera. Przeradza się w codzienną rutynę, chwilę ucieczki od obowiązków. Cóż, widok człowieka z metalowym pałąkiem na głowie nikogo już nie dziwi. Ot, ktoś właśnie wybrał znacznie ciekawszą rzeczywistość niż ta za oknem. Można by rzec, pierwszy podcast w historii. W 1926 roku medium to osiąga jednak coś ważniejszego. Kończy samotność. Można być na odległej wsi, w miejskim pokoju albo gdzieś pomiędzy, ale gdy skrzynka mówi dobry wieczór, świat nagle przestaje być daleko. Nieważne, czy słuchają nas państwo w Paryżu, Sztokholmie czy w Warszawie.
Wszyscy spotykamy się w tym samym miejscu, na tej samej fali. Kiedy świat ogarnia radiowe szaleństwo, w Warszawie otwiera się nowa czapnicza manufaktura. Tak, to już 100 lat marki Sterkowski. Prosimy nie wyłączać odbiorników. Już niebawem słyszymy się ponownie. To była audycja Radio Days 1926. Czytał Stanisław Górka.